Witam w 26. odcinku BedkaSzczecinek Show. Dzisiaj odcinek ekstra wybory. Nie będę Wam ściemniał, że ten odcinek będzie w 100% obiektywny, ale przyrzekam, że się postaram. Najlepszy wynik w wyborach oczywiście uzyskała Platforma Obywatelska,
Co za przypadek.
ale czy była największym zwycięzcą wyborów, to bym się sprzeczał. Mamy też oczywistego przegranego, jest nim Szymon Hołownia i jego Trzecia Droga. I gdyby nie to, że pan poseł Lubczyk odgraża się, że więcej nie będzie kandydował, to pewnie miałby dzisiaj mocno nieprzespaną noc i duży ból głowy. To były rzeczy oczywiste, ale ciekawie się robi, jak przejdziemy do szczegółowych analiz.
Ale to chyba ludzie decydują.
To dowiedz się, jacy ludzie, i porozmawiaj z nimi po swojemu.
Aby zrozumieć, co tak naprawdę wydarzyło się w niedzielę, pokażę Wam na przykładzie trzech ostatnich wyborów. Wyborów prezydenckich w 2020 roku, wyborów parlamentarnych w 2023 i oczywiście wyborów prezydenckich w 2025 roku. Betonowy elektorat Koalicji Obywatelskiej w naszym mieście trzyma się dobrze. Niezależnie od argumentów, zawsze karnie głosuje i w każdych wyborach koalicja może liczyć na około 40%. Ale jak weźmiemy pod uwagę ostatnie wybory samorządowe, gdzie przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej, czyli pan Douglas z panem Rakiem, mieli około 70%, to chyba za bardzo oni nie mają się z czego cieszyć. I tu dochodzimy do największego przegranego, moim zdaniem, tych wyborów w naszym mieście. I ja uważam, że jest to Prawo i Sprawiedliwość.
To niemożliwe.
Nie wiem, co robi pani poseł Golińska, że taka sytuacja w naszym mieście zachodzi, ale fakty są takie, że w 2020 roku Prawo i Sprawiedliwość, jej przedstawiciel pan Andrzej Duda miał 36% w wyborach, w 2023 mieli już oni tylko 31,5%, a dzisiaj mają 25,6%. Oznacza to, że na przestrzeni 5 lat stracili 10% ze swojego elektoratu. I gdyby nie to, że jeszcze gorzej na tym tle wypada pan Szymon Hołownia, który w 2020 roku miał około 15,5% razem z Kosiniakiem-Kamyszem, a dzisiaj raptem przekracza 4%,
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
to mógłbym powiedzieć, że PiS przegrał te wybory z kretesem. A teraz opowiem o grupie, która w mojej ocenie w naszym mieście była największym zwycięzcą tych wyborów. W 2019 roku na podbudowie partii Korwin powstała Konfederacja. Wtedy to w 2020 jej przedstawiciel Krzysztof Bosak uzyskał w naszym mieście około 6,7% poparcia. W wyborach w 2023 roku było gorzej, bo w naszym mieście Konfederacja uzyskała tylko niecałe 6%. Kiedy wydawało się, że w naszym mieście taka prawicowa partia nie ma prawa bytu, nastąpił rok 2025. W tą niedzielę Sławomir Mentzen uzyskał 12,5%, co było praktycznie podwojeniem elektoratu. Szok? Dla mnie również. Ale to dopiero szoków początek. Bo jak dodamy, że jeszcze niedawno częścią Konfederacji był pan Grzegorz Braun, który dzisiaj poszedł na swoje i działa już na własną rękę, ale wtedy tworzył ten elektorat, to okazuje się, że dzisiaj pan Sławomir Mentzen z panem Grzegorzem Braunem to w naszym mieście uzyskali ponad 18%. Szok! Oczywiście. I teraz taka mała prywata. Chciałbym w tym momencie podziękować wszystkim wyborcom Konfederacji, Sławomira Mentzena i nawet Grzegorza Brauna i bardzo się cieszę, że nasze miasto w końcu skręca w prawidłową prawą stronę. Myślę, że to jest pierwszy krok naprawdę w dobrym kierunku i może w końcu pogonimy tą Platformę Obywatelską z naszego miasta. Wszystkim Wam teraz w tym momencie tego życzę.